Cześć! Dzisiaj kolejna piątka przede mną. Po ostatnim nie podjęłam się ani razu. Było mniej kilometrów, tym razem znowu piątka. Mamy dwunastego marzec. Szczerze czuję się beznadziejnie. Jakbym za sobą ciągnęła sto kilo. No ale biegniemy. Zobaczymy. Mamy już ponad kilometr. Zobaczymy, co będzie dalej. Mamy prawie cztery kilometry. Jest ciepło. Wszystko jest super. Oprócz tego, że jest milion muszek. Nie da się biec. Ja już chyba z cztery je połknęłam. Mimo że się staram nie oddychać, jak one są. Ale one są wszędzie. Zobaczymy jak czas. Ostatnio było czterdzieści pięć minut.
Z czego byliśmy bardzo zadowoleni.
Tak.
Swoją drogą.
To był mój maks wtedy. Zrobiłam co mogłam. Zobaczymy teraz. Jest lepiej, mi się wydaje. Ale za chwilę zobaczymy na mecie. Ja już w domu. Dobiegliśmy i zobaczcie, o ile pobiłam czas. O trzy i pół minuty, bo ostatnio było czterdzieści pięć minut. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona z siebie. Oczywiście chciałam wykręcić to w czterdzieści minut, ale ja zawsze tak mam, że za dużo sobie narzucam i, i wymagam od siebie tyle, że cza-, czasami to jest po prostu niemożliwe. Powoli do celu ten czas coraz bardziej wykręcam, szybszy i biegam szybciej i to jest super. Dzisiaj wtorek, dwudziesty trzeci. Piękna pogoda. U Dominika na telefonie nie? Pokazuje siedemnaście stopni.
Do siedemnastu maksymalnie, no w szczycie.
Do siedemnastu. No, także myślisz, że o której tyle będzie. Ale teraz też jest gorąco.
Tak, no teraz takie odczuwałem, to myślę, że z piętnaście szesnaście, nie?
No, super jest. Zrobiliśmy sobie przejażdżkę rowerową. No, zrobimy troszkę, wykręcimy tych kilometrów i sobie później usiądziemy nad jeziorkiem i pojemy niezdrowe rzeczy.
Chipsy, orzeszki. W ogóle ta moja forma w tym miesiącu to jest... W sensie forma, chodzi o spadek kilogramów.
Wagę.
Bez zmian, nie mierzyłam się, więc pomierzę się oczywiście ostatniego, zobaczymy jak to wyjdzie. No ale
Najważniejsze, żeby się człowiek lepiej czuł.
tak, no, no zobaczymy czy, czy... No ale umówmy się, ja w tym miesiącu dałam dupy mocno. Coś tam ćwiczyłam, biegałam w rower, ale mogłam więcej, żeby faktycznie przykręcić i w kwietniu tak przykręcę śrubę, że no, muszę schudnąć, bo dalej czuję się ociężała, ciężka. No i to nie jest, to nie jest dobre. Nie czuję się w ogóle dobrze. Także od kwietnia na pewno. A zobaczymy, jak waga pokaże ostatniego marca. Nic bez zmian na razie, bo się ważę. No ale jeszcze mamy tydzień. Zobaczymy. Zatrzymaliśmy się w pięknym miejscu. To jest jak? Połączenie...
Jeziora Rokickiego dużego z małym.
No. I ten most dopiero teraz powstał, nie?
No, z rok temu jakoś, nie?
Pięknie to jest. Właśnie wyruszyliśmy do Gdańska. Dzisiaj będzie, w ogóle ten weekend będzie taki luźny, bo jedziemy do zoo. Przyjechał mój młodszy brat i jedziemy zwiedzać Gdańsk, a bardziej chodzi tutaj właśnie o spędzenie czasu w zoo i jedziemy też do galerii. Ale to wam nie będę pokazywała tego, no bo tam szybkie zakupki i wracamy. I wieczorem spotykamy się ze znajomymi. A więc tak jak mówię, dzisiaj luźny dzień. Coś nieco, coś się...
To się coś potrafię.
Także coś niecoś tutaj pokażę.
Jesteśmy w zoo i będziemy zwiedzać. To jest taki ogromny wybieg dla lwów i nie wiem, to przed chwilą tam widzieliśmy właśnie jednego i tak mi się jakoś smutno zrobiło, bo tak chciałabym, żeby te zwierzęta były na wolności, ale później zobaczyłam ten wybieg, gdzie tu mają taki staw, normalnie taki duży teren, sobie mogą wychodzić, miały otwartą bramę i leżą sobie na słoneczku, więc to mi tak poprawiło humor, że one naprawdę mają tutaj dobrze. Jestem podobna do tych zwierząt?
To są moje siostry i bracia.
One są takie spokojne, takie, że mogłyby żyć i szelezę cały rok.
No to są takie spokojne jak ja. O!
Ta? Coś porównała.
I już obeszliśmy całe zoo. Naprawdę wiele, wiele zwierząt zrobiło na mnie wrażenie i też fajnie, że one mają, e, że one mają taki, e, taki obszar do tego, żeby się poruszać, a nie są zamknięte w klatce. I mamy dzisiaj trzydziesty pierwszy marzec, czyli dzień, w którym się mierzę, robię zdjęcia i się ważę. Wam pokazuję, ile wskazuje mi waga. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam, nic się nie zmieniło w tym miesiącu. Ta waga stoi w miejscu. Mega sobie tutaj poszalałam w tym miesiącu, także się w ogóle nie dziwię. No i co? Staję na wagę i zobaczycie. Kompletnie się nic nie zmieniło. No i stajemy na wagę. I jest bez zmian. Niestety nie mogę zejść poniżej siedemdziesięciu. Taki mamy ten miesiąc trudny. Cóż, może w następnym miesiącu będzie lepiej. Podsumowując, wcześniej w ogóle powiedziałam, że sobie mega poszalałam. Tutaj chodziło o to, że ja się nie objadam, bo ja mam naprawdę dobre stosunki z jedzeniem i gdzieś tam kompletnie się nie, nie objadam, nie opycham, nie wiadomo co. Miałam to na myśli, że bardzo miałam mało ruchu w tym miesiącu. Ja przez pierwsze pół miesiąca praktycznie kompletnie się nie ruszałam, nic nie robiłam, także te wyniki, mianowicie waga, są prawdziwe. Oczywiście gdzieś tam przesadziłam, więcej zjadłam słodyczy. Na przykład w poniedziałek, we wtorek zjadłam batona, a ustaliłam sobie, że jednak w tygodniu nie jem, a gdzieś w weekend sobie pozwalam. I miseczkę chipsów, coś tam, orzeszki, dużo masła orzechowego, które jest kaloryczne. Także no o to chodziło głównie. Nie to, że się objadam i jestem spuchnięta nie wiadomo jak, ale co jest najważniejsze, to to, że moje wymiary schodzą w dół. Przecież to o to głównie chodzi. Gdzieś ta waga też jest dla mnie ważna, bo ja bym chciała naprawdę zejść do, do tej mojej wagi sześćdziesiąt pięć kilogramów. Jak na trzy miesiące. Te wymiary naprawdę tutaj sobie podglądam, ładnie, ładnie mi zeszły, bo sobie wszystko zapisuję i oczywiście wymiary, zdjęcia, no i na zdjęciach też widać, <laughs> więc jestem zadowolona. Wymiary zdjęcia pokażę Wam na koniec mojej przemiany, czyli w czerwcu. trzydziestego czerwca pojawi się vlog właśnie z końca mojej tej całkowitej przemiany, a mianowicie półrocznej przemiany, bo oczywiście nie będę tego kończyła, tylko będę szła dalej. Mi zawsze było ciężko zejść poniżej siedemdziesięciu kilogramów. Zawsze. I często właśnie ta przemiana kończyła się w tym etapie, bo poddawałam się.
Nie chciało mi się już dalej czekać, dalej gdzieś tam wiedziałam, że ćwiczę, wiedziałam, że biegam, całkiem okej się odżywiam, a ta waga stoi, ale nie tym razem. Tym razem się nie poddam, przeczekam to, wiem, że to jest moja wina w tym miesiącu i, i gdzieś tam wiem, że w kwietniu odpalę i kwiecień, maj, czerwiec to będą takie mocne miesiące. Chciałabym właśnie do czerwca tą wagę uzyskać. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapek w górę, będę bardzo wdzięczna. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.